Witam Was, kochani, już w dziewiątym dniu wyzwania z jogą. Nawet jeżeli nie bierzesz udziału w tym wyzwaniu, to witam Cię serdecznie na macie. Usiądź wygodnie, w jakiejkolwiek pozycji chcesz zostać. Może to być siad skrzyżny. Zrelaksuj swoje ręce na nogach, możesz odwrócić również dłonie do góry i zamknąć na chwilę oczy. Skieruj tą uwagę teraz całą do siebie. Weź głęboki wdech i pełny wydech. Dostrój się przez moment do tego, co dzisiaj czujesz. Postaraj się zachować w sobie to, co pozytywne, a wypuść to, czego nie chcesz już czuć. Dzisiejsza praktyka poświęcona jest tylko i wyłącznie dla Ciebie, do tego, aby całą miłość oddać sobie, cały ten czas poświęcić sobie. Zwróć uwagę, jak się Ty dzisiaj czujesz, czego potrzebuje Twoje ciało, czego Ty potrzebujesz na ten moment. Zwróć uwagę na swój oddech. Głęboki wdech i pełny wydech. Na kolejnym wdechu możesz otworzyć oczy i zabrać ręce w górę. Rozciągnij się, wyciągnij do góry i na wydechu ugnij swoje łokcie do pozycji kaktusa, a następnie skrzyżuj swoje ręce przed siebie, zaokrąglając całe plecy, przytulając siebie tak mocno, jak tylko potrafisz. Wdech, ręce jeszcze raz w górę. Na wydechu ugnij łokcie do obu stron, kaktus. A następnie przytul siebie, wciągnij brzuch, złap siebie za ramiona.
Jeszcze raz głęboki wdech. Rozluźnij ramiona, rozluźnij biodra. Ręce do pozycji kaktusa. I wydech, skrzyżuj ręce przed siebie, przytul się bardzo mocno. Rozluźnij teraz tą pozycję i postaw jedną dłoń obok siebie, a drugą rękę zabierz do góry. Wygnij się w jedną stronę tak daleko, jak tylko możesz, pozostawiając cały czas pośladki na podłodze. Zrelaksuj ramiona, plecy są proste, a na wydechu lekko je zaokrąglij. Teraz górną rękę przenieś na przeciwne kolano, zabierając drugą rękę za siebie i skręć się w jedną stronę. Wydłuż plecy, unieś klatkę piersiową, podnieś brodę i oddychaj. A następnie powoli zamień strony. Druga ręka obok siebie. Rękę zabierz do góry, wyciągnij się teraz w drugą stronę. Przeciągnij całe ciało. Następnie na wydechu, lekko zaokrąglając plecy, górną dłoń przenieś na kolano, a drugą rękę zabierz za siebie. Skręć się w drugą stronę od pasa. Trzymaj brzuch lekko wciągnięty, plecy wyprostowane i rozluźnij pozycję. Powoli teraz przejdź do pozycji czworonożnej. Podciągnij palce pod siebie i unieś biodra do pozycji psa z głową w dół. Na kolejnym wdechu, zaokrąglając całe plecy, broda do dołu, przenieś się powoli do pozycji deski i opuść na podłogę. Zrelaksuj teraz swoje stopy. Dłonie są oparte o podłogę i lekko unieś klatkę piersiową do pozycji małej kobry. Wydech, obniż klatkę piersiową i wdech znowu do góry, natomiast postaraj się skręcić do prawego ramienia. Wdech do dołu i następnie skręć się w drugą stronę do lewego ramienia. Stopy są luźno na podłodze. Jeszcze raz wdech do góry w prawą stronę. Wydech, opuść klatkę, wdech, znowu ją podnieś i skręć się w lewą stronę.
Jeżeli teraz możesz, unieś się do pozycji psa z głową w górze i na wydechu wróć do pozycji psa z głową w dół. Weź jeden głęboki oddech, drugi głęboki oddech, a na kolejnym wdechu unieś prawą nogę do góry, ugnij prawe kolano i skręć się w biodrach. Twoje ramiona cały czas są w tej samej pozycji. Postaraj się przenieść teraz prawe biodro do góry, skręcając je w jedną stronę. Następnie przełóż prawą stopę na zewnętrzną część Twojej prawej ręki, kładąc lewe kolano na podłodze. Do niskiego przysiadu podpartego. Jest to odmiana jaszczurki, możesz tak to nazwać. Następnie przynieś swoją prawą rękę na zewnętrzną część swojej stopy, tak aby Twoje prawe ramię było bardzo nisko lub pod spodem prawego kolana. Pozycja ta bardzo mocno otwiera biodra, wewnętrzną partię ud. Następnie oprzyj prawą stopę o podłogę, a prawa stopa teraz znajduje się między dłoni. Unieś ręce w górę, opuszczając biodra do przodu i w dół. Pozycja kaktusa z rękoma i następnie przytul siebie tak jak zrobiliśmy to w pozycji siedzącej, unosząc biodra lekko w górę. Prawe kolano jest cały czas ugięte. Obniż biodra w dół, zabierz ręce do góry. Wydech, ugnij łokcie, pozycja kaktusa i przytul się mocno, podnosząc lekko biodra. I jeszcze raz ręce w górę, biodra do przodu i w dół. Ugnij łokcie i skrzyżuj ręce przed sobą. Złap się za ramiona, podnieś biodra. Powoli opuść swoje dłonie na podłogę do pozycji plank i wydech chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze, wydech do pozycji psa z głową w dół. Jeden oddech Na kolejnym wdechu podnieś lewą nogę do góry, ugnij lewe kolano. I teraz odwróć biodra w drugą stronę, tak żeby lewe biodro było mniej więcej nad prawym biodrem. Opuść lewą stopę na zewnętrzną część swojej lewej dłoni, opuść prawe kolano do podłogi, stopa odpoczywa. Pozycja jaszczurki. Wytrzymaj chwilę w tej pozycji, utrzymując biodra do dołu. I jeżeli chcesz, możesz pogłębić tą pozycję, przytulając do siebie teraz lewą nogę, tak aby lewe ramię znalazło się pod spodem lewego kolana. Jeszcze jeden oddech. Następnie lewa stopa wędruje między dłonie do niskiego przysiadu. Biodra pozostają w tej samej pozycji, zabierz ręce do góry. Wydech, pozycja do kaktusa, uginając swoje łokcie i przytul się, zabierając biodra nieco wyżej. Wdech, opuść biodra, zabierz ręce w górę, pozycja kaktusa i następnie skrzyżuj swoje łokcie przed siebie, unosząc biodra. Lewe kolano cały czas ugięte. Jeszcze raz wdech, ręce w górę, unieś klatkę piersiową, wydech, pozycja kaktusa i ręce przed siebie, przytul się bardzo mocno. Następnie powoli opuść dłonie na podłogę do pozycji plank i chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze i na wydechu do pozycji psa z głową w dół. Jeden oddech. Na kolejnym wdechu ugnij kolana i przenieś się do pozycji znowu czworonożnej. Zrelaksuj stopy i przenieś ręce na początek swojej maty lub tak daleko, jak tylko możesz sięgnąć. Postaraj się teraz obniżyć swoją klatkę piersiową i brodę do podłogi, do pozycji szczeniaka. Wytrzymaj chwilę w tej pozycji. Daj sobie tu chwilę, biodra są w górze. I na kolejnym wdechu powoli przejdź do pozycji czworonożnej i odpocznij przez chwilę w pozycji dziecka. Biodra teraz leżą na piętach, łokcie zrelaksowane na podłodze, czoło oparte o podłoże. Całe plecy odpoczywają. Daj sobie czas, żeby uspokoić oddech.
Na kolejnym wdechu przejdź znowu do pozycji czworonożnej, podkręć palce do pozycji psa z głową w dół. Na kolejnym wdechu przenieś jedną stopę między dłonie i przenieś się do wyprostowanej pozycji, gdzie stopy są równolegle do siebie. Otwórz palce u stóp nieco na zewnątrz i ugnij kolana, tak żeby kolana były mniej więcej nad Twoimi kostkami. Twoje dłonie odpoczywają na kolanach i teraz przenieś jedno, jedno ramię do przeciwnego kolana. Lekko unieś klatkę piersiową i przenieś drugie ramię do drugiego kolana. I na zmianę powoli, rozciągając jedną rękę, wyprostuj łokieć i przenieś na drugą stronę. Postaraj się, aby biodra cały czas pozostały w tej samej pozycji. Postaraj się nimi nie kołysać od jednej strony do drugiej strony. Przeciągnij tylko górną partię. Powoli unieś klatkę piersiową do pozycji stojącej. Wdech, ręce w górę, wydech, ręce w dół. Ugnij teraz jedno kolano. Druga noga jest wyprostowana. Unieś palce u stóp w górę. Przenieś jedną rękę do góry, a drugą oprzyj o podłogę, skręcając się w jedną stronę. To jest bardzo niski przysiad z jedną nogą wyprostowaną. Jeżeli nie możesz pozostać tak nisko, obie ręce możesz oprzeć o podłogę i nieco unieść biodra do góry. Powoli przenieś teraz ciężar ciała na drugą nogę, uginając drugie kolano. Wyprostuj drugą nogę. Przenieś jedną rękę w górę. Skręć się w drugą stronę. Daj sobie tu chwilę. Wydech, opuść rękę w dół i unieś biodra. Następnie skręć się w, w stronę jednej twojej nogi. Czyli biodra są cały czas w tym samym miejscu, uniesione w górę. Robisz skłon do jednej nogi. Nie ma znaczenia, od której nogi zaczniesz. Postaraj się trzymać nogi proste. Wdech, wróć do centrum, unieś klatkę piersiową, wydech, skłon do drugiej nogi. Postaraj się trzymać proste plecy, a brzuch wciągnięty.
Na kolejnym wdechu wróć do pozycji do środka, unieś klatkę piersiową i teraz zrób skłon między swoimi nogami, znajdując tutaj przestrzeń dla górnej części Twojego ciała. Dłonie oparte są o podłogę, łokcie ugięte. Jeżeli nie dotykasz ziemi, możesz również złapać się za nogi. Głęboki wdech i pełny wydech. Następnie przenieś się w kierunku początku Twojej maty, ugnij kolano i wróć do pozycji deski i chaturanga. Wdech do pozycji psa z głową w górze i wydech do pozycji psa z głową w dół. Na kolejnym wdechu przenieś się tym razem do pozycji siedzącej. Ugnij kolana, wyprostuj ręce i zaokrąglając plecy powoli połóż się na plecach. Kolana są ugięte, stopy dosyć blisko ciebie, rozstawione na szerokość bioder. Ręce są oparte o podłogę. Półmostek. Powoli unieś biodra w górę i równie bardzo powoli opuść je na swoją matę. Jeszcze raz, bardzo powoli, biodra, lędźwie, górna partia, część pleców w górę i powoli w dół. I jeszcze raz biodra w górę. Postaraj się, aby Twoje kolana nie uciekały na zewnątrz. I wydech w dół. Jeszcze raz w górę i wydech w dół. Jeszcze jeden raz. Wdech, biodra w górę i wydech w dół. Podnieś teraz proste nogi do góry. Rozstaw nieco swoje stopy i postaraj się złapać teraz rękoma swoje stopy i ugiąć kolana, obniżyć je tak nisko, jak tylko możesz, do pozycji szczęśliwego dziecka. Jeśli chcesz, możesz również pokołysać biodrami od boku do boku. Przyciągnij kolana do siebie tak blisko, jak tylko możesz. Zrelaksuj tą pozycję, przyciągając teraz kolana do siebie.
Następnie wyprostuj swoje nogi i pozostań w tej pozycji relaksacyjnej. Zamknij oczy, otwórz ręce do góry i przez chwilę pozostań w tej pozycji, dając sobie jeszcze trochę więcej czasu tylko i wyłącznie dla siebie. Zrelaksuj głowę, oczy, skronie, szczękę. Zrelaksuj ramiona, ręce, klatkę piersiową, brzuch i całe plecy. Zrelaksuj biodra, nogi i stopy. Zwróć uwagę na swój oddech. Zwróć uwagę na swoje uczucia. W tej pozycji możesz pozostać tak długo, jak tylko tego potrzebujesz. Ale jeżeli potrzebujesz teraz zakończyć praktykę, to ugnij ponownie kolana, przyciągnij je do siebie i nieco poruszaj palcami u rąk i u stóp. Możesz pokręcić również kostkami. Następnie powoli przekręć się na jedną stronę i bardzo powoli usiądź w pozycji siedzącej. Weź jeszcze trzy głębokie oddechy. Wdech ręce w górę, dłonie razem, wydech w dół. Wdech w górę i wydech dłonie do serca. Jeszcze jeden raz. Wdech i głęboki wydech. Podziękuj sobie przede wszystkim za ten czas, który sobie dzisiaj dałeś na wspaniałą, spokojną, relaksacyjną praktykę. Ja dziękuję Ci bardzo, gratuluję ukończenia następnego dnia i do zobaczenia już wkrótce. Namaste.